Zapowiadany przeze mnie wcześniej wyjątkowy gość. Witam bardzo serdecznie w naszym studiu. Historia o wyjątkowym miejscu, wyjątkowym człowieku, który od dziesięciu lat łączy sztukę z pomaganiem. Witam serdecznie doktor Błażej Łojewski. Cześć Błażej, dzień dobry, witam Ciebie.
Dzień dobry, panie redaktor, dzień dobry państwu.
Dokładnie tak, w Chicago od dekady orędownikiem jesteś Lasek, czyli artysta, organizator wernisaży, w których, z których, przepraszam, dochód trafia bezpośrednio do ośrodka. I już teraz, już teraz powiemy na sam początek naszej rozmowy, na samym początku naszej rozmowy, że ósmego lutego w Dwell Studio odbędzie się właśnie wernisaż pana doktora Błażeja Łojewskiego, jego ostatni wernisaż, który będzie nie tylko podsumowaniem twórczości, ale także kolejną szansą na to, aby wesprzeć niewidome dzieci z Lasek. Błażeju, bardzo się cieszę, że tutaj jesteś i że możemy po raz kolejny słuchaczy <laughs> i widzów zaprosić na ten wernisaż.
Ja też, panie redaktor. Ja też.
Chciałabym, abyś na początku, dla osób, które nigdy nie słyszały o Laskach, abyś powiedział, czym to miejsce różni się od innych ośrodków dla dzieci z niepełnosprawnościami.
Został założony przez świętej pamięci i wyświęconą, błogosławioną Elżbietę Czacką. Polski Sejm i Episkopat uznał dwa tysiące dwudziesty szósty rok ze względu na jej osiągnięcia rokiem Elżbiety Czackiej, błogosławionej matki Elżbiety Czackiej, za to właśnie, że założyła i doprowadziła do bardzo wysokiego poziomu leczenie czy kształcenie ludzi niewidomych. W Laskach jest, w Laskach jest Towarzystwo Ociemniałych, jednocześnie jest ośrodek szkolno-wychowawczy dla dzieci niewidomych. Te wszystkie wernisaże na przykład, które organizuję, to na pomoc raczej pozalekcyjną, z tego względu, że finansów brakuje na szkołę muzyczną, natomiast na cele statutowe, jak kształcenie dorosłych, kształcenie dzieci. I to jest niekończący się proces, bo zaczyna się od przedszkola, kończy na szkole, szkole średniej i szkołach zawodowych. I te dzieci po prostu przychodzą na bieżąco i odchodzą na bieżąco. W tej chwili jest sto sześćdziesiąt wychowanków, z czego trzydzieści pięć pochodzi z Ukrainy. A pochodzi z Ukrainy z tego względu, że matka Czacka była urodzona w Białej Cerkwi, a wyświęcona w Żytomierzu i tam były satelitarne ośrodki przed wojną ukraińską.
Mhm.
I po wojnie to wszystko było za blisko frontu, część dzieci przejechała do Polski i W tej chwili jest trzydzieści pięć dzieci z Ukrainy, dwadzieścia jako uchodźcy.
Mhm.
I jak macie Państwo kogoś na przykład z Ukrainy, to też bardzo bym prosił, żeby to rozpowszechnić wśród swoich znajomych. Mało tego, na wernisażu, który będzie w niedzielę, mam pomoc akurat warsztatu metalurgicznego ukraińskiego, który mi pomógł zrobić ramy do prac, które będą prezentowane. Także ta współpraca jest naprawdę bliska ze względu na to, że mimo wszystko narody są tak blisko położone, że byłoby nieprzyzwoicie wprowadzać jakieś elementy pomiędzy nas. Natomiast jak wybuchła wojna, to na przykład na swoim wernisażu ze swoich prac zrobiłem taką pracę, która wyglądała jak duża, duża, duża łódź, jako symbol nadziei i też to miało związek z naszymi wschodnimi sąsiadami.
Mhm.
Natomiast
Ale no właśnie, od, czy, od kiedy to się, jak to się zaczęło? Bo wspierasz Laski już od dziesięciu lat. Co sprawiło, że to nie było jednorazowa akcja? Co sprawiło, że to tak długofalowe zaangażowanie, które trwało dziesięć lat? Jak to się wszystko zaczęło?
To zaczęło się kilka faktów. Moje prace to są takie, że ich po prostu nie widać. To jest totalny minimalizm.
Mhm.
Mało tego, farba jest biała, czyli wszystko zlewa się i tego nie widać. I hasło, motto mojego konceptu sztuki to jest, że nie widzisz tego, na co patrzysz. Ja bym chciał, żebyś widział, widziała to, co chcesz zobaczyć. Czyli przerzucam odpowiedzialność za odbiór swojej sztuki, nie to, co ja chcę pokazać, tylko to, co Państwo chcecie zobaczyć. I to jest tak popularne, że nawet jak pójdziecie do muzeum i widzicie realistyczne obrazy, zdziwicie się, że każdy widzi co innego. Tak samo jak oglądacie filmy, czy idziecie na sztukę, nie zdziwcie się, że wasz najbliższy towarzysz czy rodzina zupełnie ma inne wiadomości, spojrzenie.
Spojrzenie, prawda? Mhm.
Także pierwsza rzecz to był koncept sztuki. Druga, że w czasie pierwszego wernisażu tak dobrze nam się oglądało i bawiło, że rzuciliśmy hasło, dobra, to może coś z tego zrobimy lepszego, czyli zbierzemy pieniądze na jakiś cel. Dużo tego nie było, ale było i akurat wybraliśmy Laski, a oprócz tego jeszcze miałem kogoś z rodziny dawno temu, pracującego w Laskach przez bardzo długi czas. I mało tego, teraz się okazuje, że też jakieś tam kontakty personalne istnieją. Także Państwu może się wydawać, że Laski to jest daleko, nie, nie wiadomo gdzie, ale tak, mają dwie filie w Polsce, jedną na południu, drugą na północy. Mają swój ośrodek w Laskach, taki główny, gdzie dzieci praktycznie każdy kamień znają, każdą nierówność, o którą mogą się wywrócić i dlatego to jest nazywane ośrodkiem w Laskach, bo one tam się uczą samodzielności, tylko w pewnym momencie po ten po tą samodzielność muszą wyjść z ośrodka i wtedy mają problemy z krawężnikami, mają problemy z windami, mają problemy ze schodami. Także ta współpraca naprawdę dużo przyniosła mi samemu, bo zbieranie tych datków, środków jest naprawdę skomplikowane.
Środków, tak. Zresztą ty kiedyś powiedziałeś coś takiego, że najgorzej jest prosić, najłatwiej jest dać.
Dać. I, i, I sami Państwo widzicie, że jak możecie dać, to dajecie łatwiej. U mnie jest sytuacja nawet bardziej skomplikowana, bo ja jak zakończę swoje wernisaże, to z Państwem w ogóle nie będę miał nic wspólnego, natomiast Wy możecie wejść na stronę internetową laski kropka edu kropka p l, laski kropka edu kropka p l i zawsze proszę, od momentu jak mi jeden z naszych krytyków powiedział, że wszedł na Laski, a tam same dziwne rzeczy były, <laughs> także nie pozwalajcie dzie- dzieciom oglądania, także to ma być laski kropka edu kropka p l i jest wytłumaczone, w jaki sposób wpłacać.
No to nie ta strona, nie ta strona.
I jeżeli dochodzicie do punktu, gdzie wybieracie, na co fundusze mają pójść, to są, to na stronie są cele statutowe, które są potężne i zresztą Laski mają fundusz około ponad sześćdziesiąt milionów złotych, ale właśnie na cele mecenaskie nie ma tych pieniędzy i jeżeli będziecie widzieli mecenat, ewentualnie szkołę muzyczną, to ja bym prosił, żeby tam wpłacić.
Mhm.
Potrzeby nie są duże, ale dla nich są bardzo duże. Przede wszystkim trzeba naprawić organy, które już mają trzydzieści lat i jak każdy instrument wymaga nie tylko konserwacji, nastrojenia i tutaj potrzebują pieniądze.
Konserwacji, tak.
Dostali fortepian, na którym Krystian Zimerman uczył się do swojego koncertu chopinowskiego, też wymaga konserwacji i nastrojenia, ale przede wszystkim już od bardzo długiego czasu nie można się doprosić o remont łazienki, bo po prostu są ważniejsze cele i bardziej kosztowne i nawet tak proste cele jak konserwa- poprawienie łazienki i dla uczniów to jest problem.
Mhm. Łazienki.
Natomiast na szkołę muzyczną zawsze proponowałem, bo i kiedyś wychowanka szkoły muzycznej była u nas, tylko że diamenty nie zdarzają się każdego lata, ale jak teraz rozmawiałem z dyrektorką szkoły muzyczną, panią Beatą Dąbrowską, to powiedziała, że mają trójkę dzieci, które by były w stanie poprowadzić koncert, tylko że znowu nie, to są dodatkowe wydatki, to już wolę, żeby to szło wszystko na szkołę muzyczną, jeżeli na indywidualną pomoc. Natomiast muzyka Raz, że kształtuje człowieka, szczególnie pamięć, kształtuje stosunki międzyludzkie, socjalne i łagodzi obyczaje, jak ktoś powiedział. Także mam do Państwa prośbę. To, co przez dziesięć lat się nauczyłem o zbieraniu pieniędzy, że żebyście sami nauczyli się wejść. Ja nie potrzebuję, żebyście mi przynosili cokolwiek, tylko ja chcę, żebyście weszli sami. Dlaczego? Jak zrobicie to w tym roku, to niewykluczone, że zrobicie to w przyszłym roku i w następnym, następnym i będziecie mieli sami kogoś, komu będziecie pomagać. Ważne jest to, że jak tam wpłacicie, to wiedziecie, wiecie, że te pieniądze tam zostają. To nie jest coś, co po drodze może zaniknąć, zginąć czy się rozpłynąć.
Mhm.
Te pieniądze pójdą na laski, gdzie, jak, w jaki sposób oni to wydadzą, to już od nich zależy i dlatego mówię, jest ta lista celów statutowych czy głównych celów. Na pierwszym miejscu zawsze ten najważniejszy, ale jak ten najważniejszy to był na przykład akademik dla chłopców i wydatki były dziewięć milionów złotych, no to naprawdę to potrzeba bardzo dużych pieniędzy i załóżmy państwo do tego.
Mhm. No tak, ale powiedz mi teraz, bo tak, tegoroczny wernisaż to, jak twierdzisz, jak mówisz, ostatni. Dlaczego właśnie teraz zamykasz ten rozdział i, i czym ten wieczór będzie się różnił od tych poprzednich?
Po dziesięciu latach uważam, że to jest najlepszy okres, żeby zamknąć wernisaże. Nie dlatego, że zakończę prace artystyczne, natomiast uważam, że mój koncept sztuki, który nazwałem psychizmem, i to polega na tym, że Państwo macie czas, ja wam daję miejsce, ja wam daję możliwości, że przychodzicie i albo widzicie, albo nie widzicie. Co prawda będzie sporo ludzi i nawet jeżeli macie najbliższą osobę, inaczej będziecie odbierali, to podobne jak pójście do muzeum czy do galerii. Najlepiej się wchodzi samemu, przeżywa co się może, może przeżyć i się wychodzi. Natomiast jeżeli jest ktokolwiek inny, może dochodzić do zakłócania naszego wnętrza i załóżmy co innego, jeżeli mamy się bawić, a co innego, jeżeli mamy myśleć i nasze przemyślenia. Dlatego muzea sztuki nowoczesnej bardzo są puste, tylko że osoby, które tam chodzą, mają zupełnie inne przeżycia. Jak się idzie do Luwru w tej chwili, jak się idzie do innych potężnych muzeów, tam jest tłok, tam człowiek zupełnie o czym innym myśli. Myśli, jak przejść przez ten tłum, jak wyjść stąd, a nie co widzimy na ścianie. Skoro y, y, Mamy obrazy, które musimy oglądać z odległości pięciu metrów, a możemy nosem pójść po innych i pooglądać, jak artysta malował. To jest zupełnie co innego. Także moje wernisaże uważam, że spełniły funkcję na tyle, że ja jestem zadowolony i ci, którzy uczestniczyli w nich, są zadowoleni, natomiast będzie zupełnie inny. W dalszym ciągu jeszcze pracuję i dopiero jutro będzie składane to wszystko, bo to będzie w sumie
Ile prac?
w sumie, w sumie trudno powiedzieć, bo załóżmy, będą,
No bo to musi zostać wszystko, prawda, ładnie wkomponowane w to miejsce.
będzie jedna główna. Będzie jedna główna, która powstała, załóżmy, z tego względu, że jeżeli już przechodzimy poza kanwy, poza płótno obrazu, no to już zupełnie jest inny wymiar.
Jedna główna. A okej.
Później już i wymiar czasowy był rok temu. Teraz to już jest poza piątym wymiarem, teraz to już jest zupełnie, zupełnie do wyobrażenia. Także będzie jedna duża instalacja, ale będzie na tyle ciekawa, że będą powiązania i z Kubrickiem, i załóżmy z fizyką, i z matematyką. I co Państwo zobaczycie, to mówię, no, to jest potrzebny czas. Ja nie przypuszczam, że cokolwiek dramatycznego się zdarzyło, ale wydaje mi się, że to jest najlepszy czas, żeby odejść. Osiągnąłem apogeum, mam swoje osiągnięcia i w tym momencie załóżmy propagacja tego, co osiągnąłem, a podstawy były bajecznie proste. To był Malewicz, który wymyślił czarny kwadrat, biały kwadrat, bajecznie proste prace, tylko że on miał trochę inne założenia i założenia Rorschacha na zasadzie czarnych kleksów i stymulacji naszej wyobraźni czy naszej duszy, psyche.
Mhm.
Dlatego ten koncept nazywa się psychizm, bo pochodzi od duszy, nie od psychizmu jako psychizmu w tej chwili znanego w literaturze i w encyklopediach.
Psych.
Ja będę prowadził swój psychizm, że to jest pobudzanie naszej duszy. Także uważam, że to jest najlepszy moment, żeby zakończyć wernisaże, ale że kontynuowa- kontynuować wsparcie lasek poprzez Państwa. Ja wam nie jestem do tego potrzebny i mnie nie musicie widzieć, mnie nie musicie znać. Najważniejsze, że możecie sami komuś pomóc i wejść na laski kropka edu kropka p l, wpłacić ile możecie, bo wpłaty są przeróżne, ale najważniejsze, co bym chciał wam powiedzieć, przez te dziesięć lat dopiero w zeszłym roku udało nam się załatwić, że fundacja charytatywna amerykańska przekazała pieniądze bezpośrednio na fundację charytatywną polską. Z tego względu, że Ta fundacja należy do kościoła, można tak samo odliczać sobie od podatku.
Podatku.
I wtedy załóżmy, możecie Państwo przekazywać nie dolara, nie sto, tylko tyle, ile po prostu chcecie. I możecie przekazywać z korporacji, gdzie możecie odliczać pieniądze. Ile mi czasu zabrało, żeby to wszystko dopracować, dojść do tego. Są jeszcze inne możliwości, jeszcze inne pomysły, które inne narody uskuteczniają, a my, za przeproszeniem, straciliśmy miliardy dolarów, mm. oddając nasze domy dla miasta Chicago. Co roku Chicago Tribune robiło wkładkę, gdzie były tysiące polskich domów, gdzie ludzie po prostu samotni odchodzili. I proszę, proszę Państwa, wyobraźcie sobie, że jakaś akcja przynosi czterysta tysięcy nagle
Dla miasta, a nie na przykład dla takiego miejsca jak na przykład Laski, Polacy, tak.
dla Polaków, dla Polaków, dla Polaków.
Yy, doktorze, to teraz tak, zaprośmy wszystkich. Bardzo proszę, abyś zaprosił wszystkich na, na wernisaż. Odbędzie się ósmego lutego. Gdzie i o której godzinie nasi słuchacze mogą przyjść, wesprzeć, ale przede wszystkim spotkać się z tobą, z twoją sztuką, bo to jest twój wernisaż i, i przeżyć, tak jak powiedziałeś, każdy na własny sposób sztukę, którą nam proponujesz.
I pieniądze można wpłacać zawsze. Państwo nie musicie mieć jakiegoś impulsu płynącego ode mnie. Mo- można wpłacać pieniądze przed świętami, można wpłacać pieniądze po świętach, można wpłacać przed sezonem podatkowym, można wpłacać po sezonie podatkowym. Jak macie Państwo potrzeby i za dużo pieniędzy, to Was zapraszam, żeby nawiązać kontakt z Laskami i ich wspomagać na bieżąco. Mój, mój wernisaż będzie pomiędzy godziną drugą a piątą w Dwell Studio. Bardzo dziękuję organizatorom, bo naprawdę potężną pomoc, że samemu zorganizować tak skomplikowaną akcję, to naprawdę trzeba się nachodzić i nie wszystko jest dostępne, a w Dwell Studio wszystko i audiowizualne,
Mhm. Pozdrawiamy Gre- Grzesia i Marysię.
audiowizualne, pomoc, cokolwiek jest potrzebne, oni wszystko dostarczają. Także pomiędzy drugą a piątą zapraszam serdecznie, gorąco.
Czyli o której godzinie w Dwell Studio?
Nie musicie Państwo nic ze sobą przynosić, żadnych da, da, darów, żadnych pieniędzy, ale jeżeli wejdziecie dzisiaj, czy jutro, czy za miesiąc, czy za rok i będziecie pamiętali, że są tacy, co mają mniej, a potrzebują więcej, to Państwu będzie lepiej, jeżeli będziecie znać kogoś, komu te pieniądze przekazujecie. W Laskach jest Justyna Grochowska, która przejmuje, załóżmy, całą pieczę nad funduszami, później to jest przez nich rozpropagowywane. Także możecie bezpośrednio kontaktować się z nią. Ja już nie mówię o wyjeżdżaniu do Lasek, bo za bardzo nie ma.
Gdyby ktoś był w Polsce akurat, prawda, też podczas... Ra raczej no to nie jest wiadomo, to nie jest takie dość...
Sam jak chodziłem, no bo
No to jest szkoła, to jest miejsce, gdzie, gdzie dzieci się kształcą, więc nikt nie chce.
I to są dzieci i mają inne obowiązki, mają zupełnie inne.
Absolutnie, absolutnie.
Natomiast my możemy to obserwować z zewnątrz, co się dzieje. Oni mają swoją stronę internetową, swoje zawody sportowe, na przykład wyniki, swoje e, osiągnięcia e, prezentują na stronie internetowej.
Mhm.
Także możecie Państwo wejść na znowu laski kropka edu kropka p l. Wszystkie dane tam są, możecie przejrzeć, zobaczyć i wesprzeć.
Wspieramy, podglądamy i tak jak doktor Błażej Łojewski powiedział, nie trzeba przynosić pieniędzy na wernisaż, można wejść już dzisiaj na ich stronę i wpłacić pieniądze. I tak robić w każdym momencie, kiedy tylko mamy ochotę wspierać właśnie ten ośrodek dla dzieci w Laskach. Dobrze, panie doktorze, widzimy się w niedzielę ósmego lutego, godzina
Druga.
druga po południu, Dwell Studio. Łatwo znaleźć zresztą tutaj będą podane również wszystkie informacje do tego spotkania. No i myślę, że też warto zobaczyć dziesięć lat pracy, pięknej pracy. To nie jest nasze pierwsze spotkanie. My na te tematy spotykaliśmy się rokrocznie. W każdym, w każdym roku mamy tutaj spotkanie, więc tym bardziej.
Wielkie dzięki.
Wielkie dzięki za to, co doktor robi. Nie tylko dla dzieciaków, ale również tutaj dla nas w Chicago i że w ten sposób chce połączyć doktor nas samych poprzez twoją sztukę, również ze wsparciem dla ludzi, którzy naprawdę tego wsparcia potrzebują. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie redaktor. Dużo zdrowia Państwu życzę. Dziękuję.